No i przycwikał. Tam jest jakaś zwężka, ale nie wiem, prawdopodobnie musiał być jakiś dzwon, bo korek po prostu w zastraszającym tempie w minutach rośnie. Było dopiero 16, 20, 22, teraz jest 33 minuty. A jak to wygląda tutaj na tym? O, proszę bardzo. Tak wygląda. Jestem tu, gdzie ta niebieska kropka, a korek jest tutaj troszeczkę przede mną. Wcale nie taki mały, zobaczcie. Że mamy sobotę, ale Niemcy nie próżnują. No i co, moi drodzy, tak to wygląda. Tu mi pokazuje objazd. Już 40 minut jest opóźnienia. Przez Zwickau i Chemnitz. Proszę. Ale z drugiej strony słyszę, że puknęły się tam jakieś dwie osobówki. No i no nie wiem, kurczę, no bo jak się puknęły dwie osobówki, to może być tak, że to zaraz odblokują. Jak się nie puknęły tak, że są porozrzucane te osobówki po autostradzie. Sam nie wiem, co zrobić, kurczę, no. Nie spieszy mi się aż tak bardzo, tu jest 16 minut tylko szybciej. No nie wiem, to są właśnie dylematy kierowcy. Stać w korku i czekać, bo może rozluźni się bardzo szybko. O. Czy raczej za 600 metrów zjeżdżać i jechać sobie dalej. Bo jak ona stoi, ta autostrada, no to będzie stała, nie? Mówię, mnie się nie spieszy, także no sam nie wiem, ja pitole. Albo odbijam tu, albo, kochani, jadę dalej. No to jedziemy dalej, trudno. Już nie będę jechał po tych landówkach teraz. Bo ja mówię, jak ona stoi, to stoi, no to będzie stała. Nie będzie się poruszało, to znaczy wyłączę silnik i będę kręcił sobie pauzę. A już były znaki, że korek. No i mamy już tutaj informację, akurat w tym są dobrzy. Tutaj oni mają tak, zorganizowane to wszystko, że korek odpowiednio wcześniej, zabezpieczenie jest. Ciężko tutaj raczej popełnić błąd taki, że ktoś się, nie wiem, zaskoczy go, no chyba że przed nim się coś wydarzy, ale że zaskoczy go jakieś zdarzenie na drodze, które miało miejsce kilka minut wcześniej. Niemcy mają to poznakowane pięknie i no naprawdę trzeba być gapą, żeby najechać na stojące samochody.
Ja pitole, już 40 minut pokazuje. No, trudno. Mówię, no nie spieszy mi się, no. Także nie ma jakiejś napinki, tak naprawdę. Zaraz zobaczymy tutaj z góry, jak to wygląda. Bo tu zaraz jak jest wyjazd z parkingu, się zaczyna korek. Tego parkingu. Także ja już nawet gazu nie dodaję, niech on się tam wtoczy. Spójrzcie. Tak to wygląda. No teoretycznie też mógłbym stanąć tutaj, postać sobie aż korek się rozładuje i dopiero ruszyć. No tak też można by było. Nawet tak by było wskazane. O, widzicie? I mamy już tutaj. No, tutaj ten kierowca akurat wyjechał. No nie wiem, chyba nie patrzył w ogóle, że jest korek. No, ale mamy piękną perspektywę. Patrzcie, tutaj, tu i tam. Tam aż, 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 aż daleko to się rozpościera. 8 kilometrów pokazuje korka. 8 kilometrów. No troszeczkę to się rusza, ale to tak troszeczkę. No widzicie, jest zwężka za 800 metrów, to ja już ile stoję w tym korku, a przejechałem teraz 800 metrów. O właśnie, 800 metrów przejechałem, odkąd ostatnio nagrywałem. No, chyba się odkorkowało. Chyba się odkorkowało. A jeszcze teraz takich chciałbym coś powiedzieć odnośnie filmów. Jeżeli ktoś ma Netflixa, to polecam polski serial Rojst. Tam jest Rojst, Rojst 97 i Rojst Millennium. Trzyma poziom, ciekawy. Nie ma czegoś takiego, że nie wiem, jeden odcinek dobry, drugi słaby, jeden sezon dobry, drugi słaby, a trzeci w ogóle tragedia. Naprawdę aktorzy zaje fajnie grają. Fajna fabuła, także Rojsta polecam bardzo, bardzo mocno. No i ujechaliśmy trochę, niewiele, naprawdę niewiele. Nie dość, że zaczęło lać, to teraz chyba, nie wiem, zwężka się skończyła, czy znowuż jakieś zdarzenie się wydarzyło, czy nie. Kolejny korek. No cholerny świat.
A nie, to jest dalszy ciąg tego korka, tylko tam widocznie puścili troszeczkę, dlatego się tak odblokowało. No i tam widać już bulaje. Chyba ściągają te samochody na lawetę, bo i niebieskie, i żółte są koguty. Także tam gdzieś się stuknęły te samochody. No, że tu jest wyjazd, to prawdopodobnie mogło być tak, że jeden samochód jechał swoim pasem, drugi samochód włączał się do ruchu. No i gdzieś tam się trochę deszczu, trochę ślisko, nieuwaga, kolizja gotowa. No, możecie zobaczyć sobie, jak będę dojeżdżał tutaj, co tam się stało. Zobaczymy, czy będzie widać. Także tak naprawdę stoją na poboczu, ale no autostrada, widzicie. Teraz dopiero jak miniemy, to się to wszystko rozluźni. No ta, no taka obcierka, no. Nic poważnego. Na pewno drogo w naprawie, bo teraz to tak jest. Lekkie uszkodzenie, a koszty idą w tysiące. No i co? Znowuż korek. Zobaczcie, tuż przed Dreznem. I też gigantyczny, także tu już ustawiłem sobie objazdem. Pojedziemy za 10 km, będę zjeżdżał. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu, gdzie jest czerwone, tam powinniśmy jechać, ale tam jest czerwone. Tu, gdzie jest niebieskie, to najpierw pokazało mi objazd, a teraz wskazało nowy objazd przez miejscowość Nosen, czy Nozen. No i chyba tędy pojedziemy, bo no nie ma innej opcji. No to zaraz zjeżdżamy. Martwi mnie trochę ta, bo już było ładnie, już tak fajnie się robiło. Znowu zaczęło skądś gdzieś kropić. W koło tam się zrobiło czarno. Przede mną się zrobiło czarno. A tak sobie myślałem, że może 4 km do Zgorzelca jest. Może jutro, może dzisiaj bym się przeszedł. Wycieczkę bym sobie zrobił. Poruszał się trochę, bo przez tym kursem mega mało chodziłem, dlatego że no pogoda taka była, jaka była. Ale tutaj nie odpuszcza, nie odpuszcza, spójrzcie.
No to zjeżdżamy.
Zjedź. Następnie
Już znowuż nawigacja pokazała objazd od objazdu, bo gdzieś znalazła, że jednak jeszcze 5 minut jest troszeczkę szybciej, także jedziemy, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało.
skręć w prawo.
No, przefikane to jest, jeżeli chodzi o te objazdy tutaj w Niemczech.
Po 200 metrach skręć w prawo, kierunek rozwaj.
Nie pozwalają kierowcom Niemcy tak naprawdę na taki odpoczynek, na taki relaks, że się jedzie, jedzie, jedzie i można sobie podziwiać tylko krajobraz, ale zmuszają do cały czas czujności.
Skręć w prawo.
I to nic gruszki, nic pietruszki, nagle bach, jest jakiś korek. Dobra, tu w prawicę. Zobaczymy, czy nie będzie żadnej niespodzianki. W sensie, nie wiem, zamkniętej ulicy, bo robią jakiś mostek, albo wiadukt jest zburzony, albo coś jeszcze innego. Obadamy. No i teraz się wbiliśmy. Spójrzcie, gdzie? W taką drogę. Wszyscy pojechali prosto, ja skręciłem w prawo. Jedziemy przez wioski. Droga jest bardzo wąska, jak na ciężarówkę, bo tak naprawdę tylko my się tutaj mieścimy. No niestety takie drogi w Niemczech mają to do siebie, że one są troszeczkę pagórkowate. Tak to wygląda. Spójrzcie, jak jest tutaj wąsko. Nie bardzo, ale jakby jechało coś z przeciwka, to by był kłopot. O właśnie, tak jak teraz. Jedzie coś z przeciwka i jest teraz. Trzeba zwolnić. Zobaczcie. O, tak to wygląda. Na pobocze. A przed nami jakiś wiadukt. Zaraz zobaczymy, czy się tu zmieścimy. Aczkolwiek w Niemczech powinno być tak, że znaki na pewno powinny być. Jak gdyby nie dało się tutaj przejechać. A nad nami leci autostrada. No i zobaczcie, jaka fajna ścieżynka.
No teraz to jesteśmy tylko my tutaj na tej drodze. Już to jakby cokolwiek jechało, to nie ma opcji, żebyśmy tutaj, moi drodzy, o właśnie, tak jak tu, żebyśmy zjechali. Ten samochód musi gdzieś coś wykombinować, bo wycofać musi, bo inaczej się tutaj nie zmieścimy. O właśnie. I dlatego jest chyba zrobiona taka zatoczka. Także macie okazję objechać ze mną tutaj ten wielki, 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 wielki korek i jechać drogami, którymi pewnie nigdy byście nie jechali. Zresztą ja tak samo mam nadzieję, że już tędy nie będę jechał. Wystarczy jak raz zobaczę, co się tutaj dzieje. No i tak jak mówiłem, bardzo duże zjazdy i podjazdy w Niemczech są na takich landówkach. Jak jest ciężko, no to jest ciężko. Jak jest lekko, to jedzie się fajnie. Ale to troszeczkę krajobraz nam się chociaż zmienił. A, był długi, długi, długi podjazd. Wjeżdżamy do miasteczka i będzie duży, duży, duży zjazd i skręt w lewo. A miasteczko się nazywa Reichenbach. Proszę bardzo. Także znowuż niskie płotki, nie jakieś mury, jak w Polsce. Wszystko zadbane, estetyczne, spójrzcie. Jak przystrzyżony ten żywopłot. Albo tutaj.
Po 200 metrach skręć w lewo, Talstrasse.
No, tu zjazd jest. Zobaczcie. Ja pitole. Ale galanty.
Skręć w lewo.
No i teraz będzie pewnie taki sam podjazd. A, dobra, tutaj w lewicę, ale musimy tu ustąpić każdemu, kto wyjechał. No za nami tylko jadą osobówki, powiem wam. Nikt więcej nie jedzie. Ale jak w górach. Naprawdę. Ten domek jest ładny. No naprawdę, jak w Karkonoszach. Ale wąsko tu jest. Ja pitole. No to sobie wybrałem objazd. No ale co no. Gdyby nie ten korek, byśmy tędy nie jechali, nie?
Masakra. Spójrzcie. No to jest po prostu wiochy tutaj są. Tylko no ładne, nie? No ale górka, ja pitole. Siódmy bieg. I koniec miejscowości. O, duże drzewa w skraju. Tutaj nam się Skoda zatrzymała, żebyśmy się mogli zmieścić. O, ten też musi tutaj zjechać niestety, bo jest za ciasno. Ale to nie tylko ciężarówka, bo osobówki jakby tutaj też się dwie nie miną. Dwie osobówki też się tutaj dwie nie miną. Za mną jedzie kilka osobówek. Niestety, no muszą się człapać. Jak będzie jakiś może zjazd, to ja im tu zjadę. Niech sobie przejadą. O. No ten to chyba nie skojarzył. Dobra, niech przejedzie ten sznurek, bo tam się nagromadziło. I za tym Mercedesem sobie ruszymy. O, właśnie. Zobaczcie, jak ładnie jest tutaj w ogóle. No ale są takie mijanki porobione, bo zdawali sobie sprawę z tego Niemcy, że jednak tutaj jest ciężko z minięciem się. I zobaczcie, naprawdę dosyć często są takie zatoczki porobione, chociaż żeby cała osobówka albo pół ciężarówki się zmieściła. Tutaj też będzie takie zygzak. O, za mną już kamper się ustawił. Tu jedzie kamper, następna osobówka, no ale nie będę tak co chwila zjeżdżał, prawda? Tutaj mamy ograniczenie 50, wolno, bo żeby z naprzeciwka nam coś nie wyskoczyło.
No właśnie, tak jak tutaj jadą, będzie kłopot teraz, bo nie mają za bardzo gdzie zjechać. Także trzeba będzie tutaj pokombinować, moi drodzy, trochę. No, się narobiło tutaj. Tak naprawdę. O, tam lusterko gość składa. A ja jadę tutaj, powiem wam, na granicy. Możecie zobaczyć sobie. Na granicy przejazdu tak naprawdę. Bo tam to lecę już prawie że po tych słupkach. Ale jakoś się udało. No i superancko. Osobówka musiała złożyć lusterko. Tam już się następna się zatrzymała. No nie, no naprawdę. Nie przypuszczałem, że to tak będzie. Wiedziałem, że Niemcy potrafią zaskoczyć, ale co? Nie ma zakazu, o to chodzi. Także pamiętajcie, jak nie ma zakazu, no to co? Jesteście na prawie. Pewnie, że może być sytuacja taka, że takie prawo będzie, że wpieprzymy się gdzieś w jakąś dziurę i będziemy kombinować. No i ktoś powie, no to nie przypuszczałeś. No nie, bo nie ma zakazu. Także co innego jak jest zakaz, nie wiem, ograniczenie wysokościowe, długościowe, tonażowe, no to tak, no to wtedy tylko do siebie możemy mieć pretensje. A tutaj trzeba wierzyć w swoje umiejętności i tyle. No, długi ten film będzie, bo tak naprawdę cały przejazd ze mną robicie. O, tutaj sobie pan sprząta. Okej. Wolniutko. Kolejna miejscowość. Taki fajny domek grillowy. Tutaj parking. O, proszę. Tutaj 10 km na godzinę. I mamy przejazd. No nie chciałbym tutaj mieszkać, spójrzcie.
Na końcu drogi skręć w lewo, B101, Leipziger Straße.
Tak, sztrasy, sztrasy. Okej. I tam na końcu w lewo. Już nawet jest informacja, że można tam, że tam jest ta autostrada.
Skręć w lewo.
Tutaj o Chemnitz, Dresden. No to my na Dresden, tak? Bo Chemnitz to wiadomo, że... O, i takim sposobem dojechaliśmy do drogi, która jest bardziej ludzka. To jest jakieś wahadło, ale chciałem wam pokazać, gdzie jesteśmy, a jak wygląda sytuacja na autostradzie. Jesteśmy tutaj, gdzie ta niebieska kropka.
I po prostu tak sobie tutaj pojechaliśmy tymi skosami. A korek na autostradzie przed Dreznem jest cały czas gigantyczny. On nawet tak jakby... Zobaczcie. Tu jest Drezno. My jesteśmy tu. A tutaj mamy ten korek. Taki długi dotąd też. Oczywiście później to nie wszystko, bo później tu za Budziszynem jest zwężka i tutaj przed samą granicą znowu się dzieje. Także tak to wygląda. Jesteśmy na 101 i tam normalnie byśmy do autostrady dojechali. Kurczę, norma tu jest, no. Nie ma się gdzie zatrzymać. Patrzę tutaj właśnie. Ale no nie mam gdzie wjechać tutaj, zobaczcie. Nie ma gdzie. Tam ślepa uliczka. Tutaj też lipa. No, od razu tu przejadę, to zobaczę, wiecie, jak to wygląda tutaj, jeżeli chodzi o jakieś ewentualnie parkowki, gdzie można by się było tu zatrzymać. Bo tu zaraz niedaleko jest przecież autostrada, nie? A to zawsze jest tak, że nigdy nie wiadomo, kiedy i gdzie nam zabraknie czasu. Mając taką gdzieś tu parkowkę niedaleko, to mogłoby się okazać, że kiedyś nam może uratować cenne minuty.